W naszej pielgrzymce miłosierdzia, śladami świętej siostry Faustyny, docieramy do miejsca, które również związane jest z osobą nazywaną mianem Apostoła Miłosierdzia. Mowa tutaj o świętym Janie Pawle II, którego pontyfikat, jak mówił, można było określać mianem wypełnienia woli Bożej objawionej świętej siostrze Faustynie. Znajdujemy się w sanktuarium świętego Jana Pawła II Wielkiego, a będziemy tutaj rozmawiać z kustoszem tego miejsca, księdzem Tomaszem Szopą. Szczęść Boże, witam serdecznie.
Szczęść Boże.
Tej rozmowy nie sposób zacząć inaczej niż od pytania o to, jaką rolę Jan Paweł II pełnił w szerzeniu orędzia i kultu Bożego Miłosierdzia.
Rzeczywiście, tak jak pani redaktor powiedziała już we wstępie, Jan Paweł II, jednym z jego głównych motywów pontyfikatu to było właśnie głoszenie orędzia o Bożym Miłosierdziu, ale to nie wzięło się znikąd u niego. Te związki ze świętą siostrą Faustyną i z tym orędziem sięgają jego młodości, czasów wojny, kiedy jako młody człowiek, student, pracował na tych terenach, gdzie teraz się znajdujemy, bo znajdujemy się na dawnych terenach fabryki Solvay, w której to Jan Paweł II pracował i jak sam wspominał, zarówno w swojej książce Dar i Tajemnica, jak i później będąc tutaj w 2002 roku, jako młody człowiek, wracając do domu stąd, z Solvaju, do domu na Dębnikach, zatrzymywał się w pobliskim klasztorze sióstr Matki Bożej Miłosierdzia, bo już wtedy miał intuicję, przeczuwał wyjątkowość tej osoby, siostry Faustyny, która wtedy, to było już po jej śmierci, ale on wyczuwał, że to był ktoś wyjątkowy i te związki Jana Pawła II z siostrą Faustyną trwały właściwie przez całe jego życie, do końca. Właśnie najpierw jako młody człowiek nawiedzał tę kaplicę i ten klasztor, w którym żyła, modliła się i gdzie miała objawienia siostra Faustyna. Później jako biskup krakowski rozpoczął proces beatyfikacyjny na poziomie diecezjalnym. Następnie jako papież dopełnił tego, dokonując beatyfikacji w 1993 roku, a w roku 2000, w roku jubileuszowym, roku wielkiego jubileuszu Odkupienia, ogłosił ją świętą. Więc te związki Karola Wojtyły, a później Jana Pawła II Z siostrą Faustyną były bardzo bliskie, jak mówię, przez całe jego życie, przez cały jego pontyfikat.
Dniu kanonizacji towarzyszył też jeszcze jeden szczególny wyraz – ustanowienie Święta Miłosierdzia Bożego.
Rzeczywiście takie było pragnienie, taka była wola Pana Jezusa wyrażona, przekazana w objawieniach dla siostry Faustyny i tak jak pani redaktor mówi, to święto i ta wola Pana Jezusa przekazana poprzez siostrę Faustynę została zrealizowana właśnie przez świętego Jana Pawła II w 2000 roku, kiedy oficjalnie dla całego Kościoła zostało ustanowione święto Bożego Miłosierdzia.
Ta droga do kultywowania i szerzenia Bożego Miłosierdzia na początku też była bardzo trudna, ze względu też na trudności, które pojawiały się ze strony Stolicy Apostolskiej.
Nawet jeszcze wcześniej, zanim proces beatyfikacyjny rozpoczął się w archidiecezji krakowskiej, były wcześniejsze w innej diecezji, został rozpoczęty, pierwsze kroki zostały podjęte, ale tam jakoś ten proces utknął i dopiero właśnie decyzja księdza biskupa, arcybiskupa krakowskiego Karola Wojtyły na nowo otworzyła ten proces i doprowadziła go do końca. Rzeczywiście były pewne wątpliwości. Fachowcy tłumaczą, że to było także związane z pewną nieporadnością w tłumaczeniu, tym pierwszym tłumaczeniu, które zostało przekazane do Watykanu dzienniczka świętej siostry Faustyny, więc pewne trudności były. Była decyzja między innymi o zakazie publicznego kultu według objawień świętej siostry, jeszcze wtedy nie świętej, ale siostry Faustyny. I to zostało jakoś odblokowane przez papieża Jana Pawła II.
Wspomniał tutaj ksiądz i nawiąże też do beatyfikacji siostry Faustyny w 1993 roku. To po niej ksiądz kardynał Franciszek Macharski podjął decyzję o budowie świątyni w Łagiewnikach, która do tej pory jest miejscem wyjątkowym i miejscem, które jest nazywane stolicą Bożego Miłosierdzia.
To prawda, że także dla księdza kardynała Macharskiego ten motyw Bożego Miłosierdzia, to orędzie o Bożym Miłosierdziu, także dla niego było jednym z głównych motywów jego posługi tutaj w Krakowie. To już wyrażało się w jego wezwaniu biskupim: Jezu, ufam Tobie. Więc ten później wysiłek, żeby stworzyć miejsce, gdzie będą mogli pomieścić się ci pielgrzymi, którzy coraz liczniej napływali do Łagiewnik, Właśnie także pod wpływem nauczania Jana Pawła II, który to orędzie o Bożym Miłosierdziu niósł na cały świat, coraz więcej pielgrzymów przybywało do Łagiewnik. Kaplica sióstr klasztorna jest niewielka i naturalnym było, i to była właśnie decyzja księdza kardynała Macharskiego, aby powstała nowa, większa Bazylika Bożego Miłosierdzia.
Z kolei kilka lat później, w 2007 roku, rozpoczęto budowę tego miejsca, w którym się znajdujemy, świątyni, pierwszej świątyni poświęconej papieżowi Polakowi. Jakie są elementy łączące zarówno duchowo, jak i namacalnie te dwa sanktuaria?
Tak jak powiedziałem, te związki sięgają młodości Karola Wojtyły. On tutaj był, tu pracował, dokładnie w tym miejscu, na terenach fabryki Solvay. Odwiedzał pobliski klasztor i kaplicę, a później, i to jest pewna ciekawostka, o której być może niewielu wie, ale kiedy powstawał projekt nowej Bazyliki Bożego Miłosierdzia, o którym pani redaktor wspomniała, z inicjatywy księdza kardynała Macharskiego, już wtedy pojawiła się taka idea architektoniczna, żeby zaznaczyć obecność Karola Wojtyły tutaj właśnie, w pobliżu Sanktuarium Bożego Miłosierdzia. I na pierwszym projekcie i pierwszej makiecie projektu Bazyliki Bożego Miłosierdzia na Białych Morzach, czyli na dawnych terenach fabryki Solvay, miała pojawić się niewielka kaplica świętego Piotra, żeby właśnie zaznaczyć tę obecność Karola Wojtyły w tym miejscu, późniejszego papieża, następcy świętego Piotra. Co więcej, ten projekt został zaprezentowany Ojcu Świętemu Janowi Pawłowi II. On ten projekt pobłogosławił. Widział ten związek Bożego Miłosierdzia z jego osobą, z jego posługą. A więc kiedy po śmierci Jana Pawła II w 2005 roku pojawiła się inicjatywa, aby powstało miejsce upamiętniające osobę Ojca Świętego Jana Pawła II, naturalną była decyzja księdza kardynała Dziwisza, żeby to miejsce było właśnie tu, w pobliżu Sanktuarium Bożego Miłosierdzia.
Także bardzo symbolicznym wyrazem jest most miłosierdzia łączący dwa sanktuaria, prawda?
Jak najbardziej, chociaż od początku też w założeniach architektonicznych nowo powstającego Centrum Jana Pawła II pan architekt, pan Andrzej Mikulski Uwzględnił tę łączność i także to miejsce architektonicznie, urbanistycznie, jeśli wyjdziemy na plac przed główny kościół, zobaczymy, że ono jest otwarte w kierunku Sanktuarium Bożego Miłosierdzia. I założenie było takie, że to miejsce jest związane z Janem Pawłem II jako apostołem Bożego Miłosierdzia, który tak jak figura jego pomnika na placu przed kościołem prowadzi nas ku Jezusowi Miłosiernemu. Prowadzi pielgrzymów, którzy przybywają tutaj w kierunku Pana Jezusa Miłosiernego. A most Miłosierdzia miał to ułatwić i dobrze, że jest. Został otwarty w 2016 roku specjalnie na Światowe Dni Młodzieży w Krakowie, aby młodzi ludzie mogli łączyć się między tymi dwoma miejscami i tak rzeczywiście się wtedy działo.
W Sanktuarium Świętego Jana Pawła II Wielkiego w Krakowie 26 kwietnia tego roku odbędzie się wyjątkowe wydarzenie Symfonia Miłosierdzia. Czym dla księdza jest to wydarzenie?
Mnie się bardzo podoba ta idea, z którą przyszli do mnie organizatorzy tego wydarzenia, żeby ono miało wymiar międzynarodowy, obejmujący cały Kościół, Kościół na całym świecie. I bardzo cieszę się, że będziemy dzięki telewizji łączyć się duchowo, ale też fizycznie poprzez transmisję z różnymi miejscami na całym świecie, aby wspólnie modlić się koronką do Bożego Miłosierdzia. I także to miejsce, te błonia, tereny zielone między dwoma sanktuariami pokazują ten związek Sanktuarium Świętego Jana Pawła II z Sanktuarium Bożego Miłosierdzia, związek Świętego Jana Pawła II ze Świętą Siostrą Faustyną, a oboje prowadzą nas do Pana Jezusa Miłosiernego.
Myślę, że to jest też idealne wpisanie się w wizję świętego Jana Pawła II w to, aby to święto miłosierdzia nie miało tylko wymiaru ogólnopolskiego, ale także ogólnoświatowy. Czy to będzie takie wypłynięcie na głębie miłosierdzia?
Zdecydowanie tak. Początkowo, kiedy usłyszałem o tej idei, to trochę się przestraszyłem, bo to właśnie taka wielka wizja ogólnoświatowa, ale dokładnie jest tak, jak zachęcał do tego Pan Jezus i Jan Paweł II, nie bój się, wypłyń na głębie, więc także poprzez to realizowane z rozmachem wydarzenie, mam nadzieję, że wypłyniemy na głębie.